Witam Was serdecznie. Dzisiaj znowu na dworze, a przy mnie jest moja maszynka, nówka sztuka. Może już nie taka nówka, bo trochę już na niej przejechałem, ale bardzo się cieszę, że już ją skończyłem. Mogę Wam pokazać ją i trochę o niej opowiedzieć. Jak widzieliście na kilku zdjęciach, które wrzucałem wcześniej w formie chyba artykułu, pokazałem, w jakim ona była stanie, kiedy ją kupiłem. Za ile? Wam nie powiem, bo dżentelmeni o finansach nie rozmawiają, ale były to naprawdę niewielkie pieniądze. Kiedy ją zobaczyłem, totalna załamka. Była po prostu w tak okropnym stanie. Tony rdzy. No, stała na dworze prawdopodobnie parę miesięcy albo parę lat i po prostu zarosła rdzą. Po prostu naprawdę była całkowicie pomarańczowa. Wyglądała, jakby ktoś ją wyciągnął z jakiegoś pożaru. Ale może jeszcze zanim powiem, przejdę dalej. To jest Joubert Tiersot. Jeśli źle to wymawiam, to sorry, ale francuskiego nie znam. Model F51. Nie udało mi się na przykład znaleźć w internecie żadnych informacji, na przykład z którego roku ona jest, albo ile faktycznie waży. To jeszcze sprawdzę, bo mamy jakąś wagę do kilku ton, więc sprawdzę i najwyżej dopiszę. Ale model F51. Jest to grubościówko wyrówniarka. Spotkałem jeszcze w sieci zdjęcia pokazujące rozwinięty model, a był to model jeszcze poszerzony o frezarkę. Moja ma tylko dwie funkcje. Sorry, kłamię. Ma trzy funkcje, dlatego że tutaj jeszcze w tym miejscu, gdzie teraz stoję, jeszcze można domontować dużą wiertarkę poziomą, którą w tym momencie zdemontowałem. Pokażę Wam najwyżej, bo mam zdjęcie jeszcze zrobione, kiedy ona tutaj jeszcze była. Po prostu na razie nie sądzę, żebym wykonywał jakieś takie czopowania, do których mógłbym to użyć, więc tutaj są śruby, znaczy śruby, są otwory do przykręcenia tej kolumny. Tutaj otwór do takiej blokady. To zobaczycie na zdjęciu i najwyżej jeszcze dopiszę to. Także trzecia funkcja, wiertarka pozioma, z której na razie nie korzystam. Jeśli chodzi o samą konstrukcję tej maszyny, waży ona nie wiem ile, ale trochę waży. <laughs> Prawdopodobnie koło tony. Cała konstrukcja jest ciężka, stabilna, z żeliwa. Trochę stali, ale większość rzeczy żeliwnych.
Jedną rzeczą, najpoważniejszą rzeczą, której sam nie byłem w stanie zrobić w czasie odnawiania tej maszyny, była poprawka odnośnie samych blatów. Były one niestety na tyle skorodowane, że żadne szlifowania jakieś ręczne nie wchodziły w grę. I tutaj musiałem się ratować. Fajnie, że mieszkam koło Jarocina. Myślę, że parę osób wie, jakie firmy produkujące maszyny ciężkie do stolarki są w Jarocinie. I tam też się udałem. Udało się zlecić planowanie tych stołów, zarówno z tych dwóch stołów górnych od wyrówniarki, jak i też dużego stołu, też żeliwnego, który jest na dole od grubościówki. Także te rzeczy zrobiłem usługowo. Zostały one splanowane tak jak trzeba, czyli są zrobione rowki, materiał, który będzie przesuwany po tych stołach, ślizga się lepiej, nie przysysa się do powierzchni stołu, jak to czasami właśnie bywa w nowych stołach, gdzie tych rowków nie ma. Więc jest to zrobione naprawdę profesjonalnie i tak jak należy. Wymienione były także ustniki, czy te listwy. W nowych maszynach są stosowane grzebienie. Tutaj na razie tego nie dawałem. Zobaczę tak naprawdę w pracy, czy hałas, który ta maszyna będzie generować, będzie jakiś uciążliwy. Na razie nie chodzi nie tak źle. Także te listwy również były wymienione. Poprzednie były zeżarte po prostu prawie całe. To co jeszcze, jeśli chodzi o wyrówniarkę? Do wyrówniarki jest oczywiście przykładnica. Ta przykładnica, którą tutaj mam, nie jest przykładnicą oryginalną. Przykładnica oryginalna, mam na razie to zakopaną, ale również żeliwna, była podłączona w troszeczkę inny sposób. Tutaj na takiej głowicy była wystawiona taka kolumna i do niej to było przykręcone, ale to żeliwo, z których te elementy wszystkie tutaj były wykonane, jest mega twarde, ale też mega kruche. No i niestety to ta część rozsypała się po prostu w drobny mak, więc tu będę musiał jeszcze prawdopodobnie tą część dorobić i wtedy całość będzie no, w 99% oryginalna. Ale ta przykładnica też jest niezła, jest oczywiście pochylana, będzie mocowana po tej stronie na stole. Także to chyba wszystko, jeśli chodzi o samą wyrówniarkę. To na razie zabiorę.
Tutaj tak naprawdę są założone noże 510 bodajże, czy 520, 510, więc szerokość robocza dla samej wyrówniarki mamy 510 mm, to jest aż nadmiar dla mnie. Co dalej? To może otworzę ją i przyjrzymy się samemu wałowi i systemowi tutaj docisków, jeśli chodzi o te elementy koło wału. Albo jeszcze nie. <laughs> Jeśli chodzi o sam system podnoszenia stołów, nie ma żadnych wspomagaczy, jak to było kiedyś, więc trzeba mieć troszeczkę siły i te stoły są uchylne na tych ukośnych sworzniach tutaj. Jeden, drugi. I teraz może przestawię kamerę i pokażę Wam, jak to wygląda w środku. No to widzimy wał. Jest to wał trzynożowy. Noże są zaciskane na listwach, jak widzicie, na listwach przez śruby dociskowe. Tutaj też się nieźle narobiłem, dlatego że te śruby, które były oryginalnie, były po prostu w tragicznym stanie, więc musiałem to wszystko wyciągnąć, przegwintować, kupić następne śruby dociskowe, które okazuje się, że naprawdę nie jest tak prosto dostać. Nie wiem dlaczego tak jest, ale faktycznie te śruby z łbem czworokątnym, te czarne, utwardzane, jest po prostu, one są prawie że niedostępne, więc musiałem się zdecydować po prostu coś, co jest na rynku, kupić je dłuższe, obcinać, toczyć. No masakra, tak naprawdę jeden dzień, jak nie dwa, kurczę, poszło tylko i wyłącznie na przygotowanie tych śrub dociskowych. No ale kto ma jakiekolwiek strugarki, wie, jakie to jest ważne, żeby sobie krzywdy nie zrobić i tutaj nie było zmiłuj, trzeba było ten czas na to poświęcić. Także wał, jak widzicie, nie jest błyszczący i świecący. No niestety, jego nie chcieliśmy przetaczać, bo znowu przetoczenie wału powodowałoby, że trzeba byłoby dać to, nie wiem, gdzieś do wyważania, żeby ten wał nie bił, czy żeby po prostu równo pracował i zdecydowałem, że jednak zostanie w tej postaci, jakiej jest. Tutaj mamy dwa łamacze wiórów z jednej i z drugiej strony. Rolka to jest wciągająca, ona jest ryflowana. I tutaj też taka fajna uwaga od razu, jeśli ktokolwiek kiedykolwiek zamierza kupować jakąś taką strugarkę starszego typu, wystarczy spojrzeć na te ryfle. Jeśli są one niezjechane, to widać, że maszyna nie pracowała jakoś tam bardzo długo i w takie coś warto wejść. Druga rolka z tyłu jest już oczywiście płaska. Tam z boku widzieliście sprężyny dociskowe, które możemy regulować, czyli wyregulować sobie tę siłę docisku tych rolek posuwowych. I co tu więcej? Chyba wszystko. No, tutaj jeszcze widać, chyba widać, zaraz spojrzę. Tutaj widać te dociski, blokady samego stołu. Analogicznie z drugiej strony, czyli stół składamy, zakręcamy to i jest bezpieczne, że nam się nic nie podniesie. Na tych pokrętłach również regulujemy wysuw stołu tego odbiorczego i podawczego dla samej wyrówniarki. I co? I to chyba wszystko. Przesuwam kamerę w stronę silnika i zobaczycie, jak to wygląda od strony napędu. Strona trzecia maszyny. Tutaj mamy zasłonięty silnik. Tutaj mamy włącznik i zmianę biegów, bo silnik jest dwubiegowy. Dobra, otwieramy to w ten sposób. Zwalniamy silnik z pasa i wtedy możemy otwierać. Otwieramy. Silnik jest na dole zamocowany. Wrócę go. O właśnie. Jest na takim amortyzatorze powieszony, który dociska też i napina sam pas. Czyli przenoszenie jest po kole pasowym. Sam silnik 5,5 kW. Z silnikiem też były niezłe cyrki, bo okazało się, że silnik był 110 V moc. Więc trzeba go dać do przewinięcia, ale silnik jest naprawdę fajny. Dzięki temu, że silnik jest dwubiegowy, czyli ma dwie prędkości, cała maszyna ma dwie prędkości zarówno strugania, jak i posuwu. Niestety tych prędkości nie znam, bo po prostu nie ma żadnej tutaj tabelki czy tabliczki znamionowej odnośnie szybkości posuwu. Tutaj mamy włączany i wyłączany posuw.
Cała skrzynia biegów i znaczy może nie skrzynia biegów, tylko skrzynia przenosząca napęd z tego wału na wałki te dociskowe, pociągowe, czy tam wałki jakie? Przesuwowe. Jest w tym miejscu, jest zalana chyba do 1/4 olejem. Także wszystkie mechanizmy w środku wyglądały po prostu, jakby wyszły z fabryki. No ale to dzięki pracy w oleju, więc tu też warto zwrócić uwagę na takie starsze maszyny, że warto iść właśnie w te maszyny, które mają mechanizmy zalane olejem. Co dalej? Przechodzimy w takim razie do grubościówki jeszcze. Jestem od strony wejścia do grubościówki. Jak widzicie, całość jest podnoszona na olbrzymiej kolumnie, która też była nieźle zarośnięta, ale wszystko udało się ładnie wyczyścić i tak naprawdę chodzi to, no, jednym palcem tak naprawdę można podnosić czy obniżać sam ten stół. Tutaj mamy zakres pracy trochę mniejszy, bo jest 500, ale w pionie mamy aż 250, więc tak naprawdę pomyślcie, 500 na 250 do wyrówniarki, sorry, do grubościówki. Jest to na maksa po prostu szeroki zakres pracy, więc to bardziej tak naprawdę robi się z tego konkretna maszyna ciesielska niż taka zwyczajna stolarska. Tutaj jeszcze mi brakuje, <laughs> nie było koła do blokady tej kolumny. I tu jeszcze uwaga, że dolny stół nie ma rolek, czy nie ma żadnego napędu przenoszonego. Tak więc z obrabianiem drewna mokrego może być jakiś problem. Nie wiem, czy sobie ta maszyna poradzi, ale przez to, że ten stół jest... Zakręciłem. Przez to, że ten stół ma tak duży tutaj, można go tak bardzo obniżyć, w razie czego, jeśli, nie wiem, kiedykolwiek bym obrabiał drewno mokre i maszyna by go nie ciągnęła, zawsze można dorobić i położyć właśnie stół z samymi rolkami na tym stole od grubościówki. Tak to sobie wymyśliłem. <laughs> Także już teraz wiecie, dlaczego nastąpiły jakieś lekkie opóźnienia, jeśli chodzi o jakieś konkretne realizacje, ale skupiłem się na tej maszynie, żeby ją po prostu skończyć i żeby wszystkie rzeczy już tutaj pokazywać tak krok po kroku, żeby niczego nie omijać w tych realizacjach. Jakieś podsumowanie?
Przy odnawianiu takich maszyn, no niestety trzeba poświęcić mnóstwo czasu. Mogą wyniknąć czasami jakieś problemy w sensie takim, że poszczególnych elementów możemy po prostu nie dostać. Z tym trzeba się liczyć i no niestety trzeba mieć trochę park maszynowy do obróbki metalu, żeby te części w razie czego dorobić samemu. Warto też starać się, żeby to odnowienie bazowało na częściach oryginalnych, czyli żeby jednak starać się naprawić jakąś rzecz, która jest zepsuta, niż zastąpić ją nową czy jakimś zamiennikiem. Tutaj świetne na przykład było to, że 95 na przykład procent wszystkich śrub, które tutaj było, udało się bez problemu odkręcić, wyczyścić i je wkręciłem z powrotem. Stal, z której były wykonane te rzeczy kiedyś, bo <laughs> nie wiem, z którego roku jest ta maszyna, jest zupełnie inna niż niestety te rzeczy, które teraz kupujemy i ta maszyna prawdopodobnie przeżyje jeszcze mnie i będzie pracować, nie wiem, może z moimi chłopakami jeszcze, ale... Także to chyba wszystko. Samej pracy maszyny nie będę teraz pokazywał, nie będę tego demonstrował, bo to zobaczycie już wkrótce przy realizacji szafki tej łazienkowej, <laughs> na którą Lidka tak bardzo czeka. Zresztą ja też. To chyba wszystko w takim razie. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia już wkrótce. Cześć!